Hej, cześć, witajcie, ja jestem Tom, dzisiaj was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam naprawdę super grę na telefon, więc nie pozostaje mi nic innego niż zaprosić was do oglądania. Jest to polska gra przygodowa z ręcznie rysowaną grafiką i z niezwykle wciągającą fabułą. Historia opowiada o małej dziewczynce, która wyrusza w podróż, by dostać odpowiedź na nurtujące ją pytanie, dlaczego jej matka jest chora. Gra posiada również wiele zagadek logicznych. Jest to tytuł po prostu, który trzeba zagrać, przeżyć na własnej skórze tę niesamowitą przygodę. Więc oczywiście grę Lucky Dream z całego serca Ci polecam, bo naprawdę warto w taką grę zagrać. Na chwilę obecną jest to moim zdaniem najlepsza gra w stylu biegnij i pokonaj przeszkody. Jest to gra przede wszystkim z cudowną grafiką, gdzie będziesz mógł budować i ulepszać swoją bazę Bandicoot, odblokowywać nowe wyspy do eksploracji i zmierzyć się z różnego rodzaju bossami. Gra naprawdę dostarcza kupę zabawy, w której będziesz mógł przeżyć przygodę w stylu Bandicoot za darmo na swoim telefonie. Jest to gra, której po prostu nie możesz przegapić. Jest to gra przygodowa z bardzo dobrą fabułą, która emocjonalnie napędza rozgrywkę. W trakcie gry pomagasz dwóm ocalałym z apokaliptycznej plagi. Twoim zadaniem jest pomóc im osiągnąć cel, jakim jest wybudowanie rakiety, aby mogli powrócić do swojej zmarłej kosmicznej ojczyzny. Gra ma też ponad 30 pięknych utworów muzycznych, mające na celu jeszcze bardziej zanurzyć się w tej grze. Do tego gra można pobrać za darmo w sklepie Play, więc to jest kolejny argument, by sprawdzić tą jakże dobrą grę. Jest to gra sportowa tematyka piłki nożnej, w której będziesz mógł się cieszyć wspaniałą rozgrywką, grając 3 na 3 z graczami z całego świata. Będziesz pnął się po szczeblach rankingu i mierzył się z coraz to trudniejszymi rywalami, w grze będziesz mógł też zagrać ze swoim znajomym i zdobywać różne umiejętności i wiele, wiele więcej. Jest to bardzo fajna gra mobilna dla fanów piłki nożnej. Jest to innowacyjne połączenie elementów gry przygodowej z estetyką klasycznego RPG. Gra opowiada o parze doktorów podróżujących przez wspomnienia umierającego człowieka, by sztucznie spełnić jego ostatnie życzenie, którym jest polecieć na Księżyc. Z każdym krokiem w przeszłość ukazują się im kolejne urywki jego wspomnień. Para doktorów łączy ze sobą fragmenty rozciągające się na całe życie pacjenta układanki, poszukując odpowiedzi na pytanie, dlaczego ten starzec wybrał akurat to życzenie. Gra również ma bardzo dobrą ścieżkę dźwiękową. Jeżeli jeszcze Cię nie przekonałem do wydania tych paru złotych na tę jakże świetną produkcję, to zawsze możesz wejść i obejrzeć któryś z moich filmów z tej serii. Niestety ja w niektórych momentach nie do końca ogarniałem, o co chodzi, ale ja mam tak praktycznie przy każdej grze, więc wydaje mi się, że ty sobie trochę lepiej poradzisz w zrozumieniu fabuły tej gry. Że zachęciłem Cię do kupna tej gry, bo naprawdę, ale to naprawdę warto.
Najsłynniejszy niekończący się biegacz powraca i to w wielkim stylu. W porównaniu do pierwszej części widać spory przeskok. Ulepszona grafika, nowe pojazdy, możliwość ulepszania plecaka odrzutowego i wiele, wiele więcej. Gra wymaga od nas maksimum zręczności i refleksu. Jest to tytuł, który strasznie wciąga i po skończeniu rozgrywki chcemy zacząć kolejną i tak w kółko. Jest to tytuł idealny dla zabicia czasu. Raczej każdy grał w grę Ogień i Woda na swoim komputerze, ale od niedawna podobna gra jest również dostępna na nasze telefony. Gra jest stworzona z myślą o młodszych, ale myślę, że i starsi znajdą tutaj coś dla siebie. Grafika w tej grze jest bardzo ładna, gra jest łatwa, ale wciągająca i do tego często są aktualizowane różne mapy i poziomy. Jest to kontynuacja historii Maximusa, wojownika z oczyszczoną pamięcią. Wędrował w ciemności, walcząc z demonami, aby przywrócić światło aurze ziemi, której kiedyś żył, i uratować tych, co kiedyś kochał. W grze będziesz mógł poznawać piękne i jednocześnie zniszczone światy. Są też zupełnie nowe style walki, dzięki którym będziesz mógł pokonywać przeciwników zróżnicowanymi kombinacjami. Będziesz też mógł ulepszyć swoją broń i umiejętności. Mierzysz się też z różnego rodzaju bossami. Gra zdecydowanie stanowi wyzwanie dla gracza, ale to chyba dobrze, bo w końcu nie będzie za łatwo, tylko będziemy musieli się wysilić, by przejść do kolejnego poziomu. W grze wcielamy się w Eugeniusza, który przypadkowo trafia do świata duchów i omal nie zostaje zabity przez potwory. Przez tajemniczy duch go ratuje i żąda w zamian pracy w biurze zaświatów. Jest to gra fabularna i przygodowa w stylu czatu z atrakcyjnym wszechświatem, w którym doświadczysz tajemniczych, ale wzruszających epizodów z różnymi duchami, które są nieco pokręcone, urocze i jednocześnie surowe. Do tego w tej grze każdy twój wybór ma znaczenie i wpływa na dalsze losy opowieści, więc zanim coś wybierzesz, zastanów się dwa razy, czy akurat ten wybór będzie najlepszą opcją. I to już by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli masz jakąś inną super grę na telefon, to możesz się podzielić w komentarzu. I ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie i się z Wami żegnam. Na razie i cześć.